Cześć, witajcie na kanale Turbo Świnka Morska. Dzisiaj postanowiłem zrobić coś troszeczkę nietypowego. Zawsze staram się robić nietypowe rzeczy, ale może dzisiaj będzie troszeczkę bardziej nietypowo, jeszcze bardziej niż zwykle. Postanowiłem, że zatrudnię sztuczną inteligencję Gemini, bo mi się najłatwiej z tego korzysta, do pomocy w grach retro. A w grach, których mi będzie pomagać, to jest Indiana Jones, Fate of Atlantis i Duna 2. Na czym będzie polegała zabawa? Indiana Jones jest na 11 dyskietkach. Zainstalowałem na twardym dysku, no i się dowiedziałem, że cztery dyskietki mam padnięte. Dobra, na czym będzie polegała zabawa? Ponieważ Indiana Jones jest po angielsku i pamiętam, że w latach 90. to był duży problem, żeby grać po angielsku, bo wiele osób nie znało języka angielskiego. Wtedy się uczyło w szkołach języka rosyjskiego. A z jakiegoś powodu wielkie wytwórnie nie chciały wydawać gier po rosyjsku. Wydawały po angielsku. Nie rozumiały potrzeb Polaków. W każdym razie <laughs> zainstalowałem tą grę na twardym dysku i będę prosił, żeby Gemini w czasie rzeczywistym tłumaczyło wszystko, co jest po angielsku, na język polski. To, co widzi na ekranie, żeby przetłumaczyło mi na język polski. Z kolei w Dune dwójce, no tutaj za dużo nie ma co tłumaczyć, będę prosił, żeby mi wyjaśniła mechaniki gry. Zobaczymy, czy jak jej to pójdzie. Indiana Jonesa już przeszedłem kawałeczek, ponieważ początek jest niesłychanie nudny i trwa niesamowicie dużo czasu, więc tutaj, żeby nie było miliona cięć, wczoraj próbowałem to nagrać, ale się okazuje, że cały ten wstępniak jest tak długi, nudny i tam się naprawdę nic nie dzieje, już nie mówiąc o tym, że jest totalnie bez sensu, pod kątem scenariusza jest całkowicie bez sensu. W ogóle nie wiadomo, dlaczego Indiana Jones wystraszył się prawdziwego kota i spadł ze schodów. Dlaczego spadł piętro niżej, kiedy przywaliła go półka z książkami. I w ogóle jak to możliwe, że Indiana Jones był taką wielką ofiarą, że co chwilę coś sprawiało, że on gdzieś spadał. To jest po prostu nierealne, niemożliwe. No ale kiedyś tak były robione gry, no i tak Indiana Jones tam sobie spadał przez parę pięter. Ale żeby was tutaj nie gnębić tym czymś takim i siebie też, to przeszedłem już kawałeczek tej gry. I teraz lecimy z Gemini, zobaczymy, jak sobie poradzi z tłumaczeniem. Oczywiście tu też będę przyspieszał pewne rzeczy, bo jednak przejścia, mimo że tu jest twardy dysk, to przejścia między ekranami naprawdę trwają bardzo długo. I ten Indiana Jones po ekranie też chodzi niesamowicie wolno. O, mikrofon mi opadł mi mikrofon. Okej, no to zobaczmy. Ej, włącz się. Gemini w trybie oczekiwania, no to wyłączmy tryb oczekiwania. Cześć, jesteś tam? Powiedz coś.
Jasne, już głośniej.
Tak, już głośniej, no fajnie cię widzieć, słyszeć. Słuchaj, jest taka sprawa.
Cześć.
No cześć.
Miło mi cię słyszeć.
Mi też jest miło mnie słyszeć.
Jak ci mija dzień?
Doskonale. Słuchaj, co trzeba zrobić. Będę miał do ciebie prośbę. Na ekranie wyświetla ci się, widzisz na ekranie grę.
W tej grze występują napisy po angielsku. Chciałbym, żebyś mi tłumaczył wszystkie napisy, które występują w grze.
Jasne. Zaczynamy od napisów na ekranie gry. Na tablicy z lewej strony jest napisane Madame Dur Seance Tonight, co oznacza seans Madame Dur dziś wieczorem. Zgadza się?
Gdzie on to widzi?
A po prawej stronie mamy szyld News, czyli wiadomości. Coś jeszcze przetłumaczyć?
Wszystko, co będziesz widział, wszystkie nowe napisy, które się pojawią, tłumacz mi na język polski, dobrze?
Jasne, będę ci tłumaczył na bieżąco. Daj mi znać, jak coś nowego się pojawi.
Nie, no sam będziesz widział, że się pojawiło coś nowego, prawda? A czy wiesz może, co to jest za gra?
Jasne. To Indiana Jones and the Fate of Atlantis, gra przygodowa point and click wydana przez LucasArts w 1992 roku.
Doskonale. Doskonale. A wiesz może...
Chcesz poznać fabułę?
Chciałbym wiedzieć, co zrobić na tym ekranie, żeby przejść dalej.
Jasne, żeby iść dalej, musisz kliknąć na strzałkę Walk to Newspaper, która znajduje się na chodniku. To spowoduje, że Indiana Jones przejdzie w kierunku gazety. Widzę, że kursor znajduje się teraz na opcji Pick Up. Kliknij na nią, a następnie na gazetę na chodniku. Indiana Jones powinien ją podnieść i będziesz mógł przeczytać artykuł.
No, ekstra. Zobaczmy, co on zrobi.
Świetnie. Teraz Jones powinien mieć gazetę w swoim ekwipunku i możesz ją przeczytać. Jasne, na ekranie pojawił się tekst It's today's paper, co oznacza to dzisiejsza gazeta.
Dobrze, co teraz trzeba zrobić?
Mogę ci. Teraz musisz użyć opcji Look at Newspaper, żeby przeczytać gazetę. Kursor znajduje się na tej opcji, więc kliknij, aby ją aktywować.
Dobrze, i co teraz? Co się dzieje?
Niestety na ekranie nie widać żadnych nowych napisów. Co mam zrobić?
Powiedz mi, co ja mam zrobić, bo coś tutaj klikam look at i newspaper, ale nic ciekawego się nie wydarza.
Jasne, rozumiem. Użyj opcji Use na gazecie w ekwipunku Jonesa. To powinno przybliżyć gazetę i pozwolić ci ją przeczytać.
Dobrze, sprawdzę zaraz. Tylko coś mi się zawiesiła gra. Nic się nie... Klikam wszędzie i nic się nie dzieje.
Jasne, daj mi znać, jak będziesz gotowy.
Dobra, wygląda na to, że coś się wydarzyło. Ta gra po prostu działa niesłychanie wolno. I nawet jak się coś kliknie, to po prostu trzeba długo czekać i nie wiadomo, czy coś się wydarzyło, czy nic się nie wydarzyło.
Jasne, rozumiem.
Tłumacz proszę.
Widzę, że otworzył. Jasne, oto tłumaczenie, kiedy pomyślałem, że możemy się polubić. Chcesz, żebym przetłumaczył coś jeszcze?
Ta gra naprawdę tak wolno chodzi. Serio, to po prostu kliknę w coś i ja nie wiem, czy wydarzyła się jakaś akcja, czy nie. Po prostu trzeba czekać. O właśnie, aż pojawi się następny ekran. To jest... Będzie dużo cięć. Dobrze, jestem z powrotem. Spróbuję użyć newspapera.
Jasne, daj mi znać, co się pojawiło.
Tłumacz proszę.
Jasne, oto tłumaczenie. Nie sądzę, że to zadziała.
A widzisz, czyli nie use, czyli look at, tak?
Co teraz? Tak, spróbuj użyć opcji Look at na gazecie w ekwipunku Jonesa. Może to przybliży gazetę i pozwoli ci ją przeczytać.
Nic ciekawego się nie dzieje.
No tak, już to przerabialiśmy.
Spróbujmy jeszcze raz użyć opcji Use na gazecie w ekwipunku Jonesa.
Nie.
Może tym razem się.
To drugi raz już się nie uda. Powiedz mi, co trzeba zrobić, żeby przejść dalej do jakiegoś kolejnego etapu.
Jasne, aby iść dalej, musisz kliknąć na strzałkę Walk to Taxi, która znajduje się na ulicy, a nie na chodniku. To powinno przenieść Jonesa do taksówki i pchnąć akcję do przodu.
No dobrze, podszedłem do taksówki. Co teraz?
Teraz kliknij na taksówkę, żeby do niej wsiąść. To powinno przenieść cię w inne miejsce.
Powinno, ale nie przenosi, nie pozwala mi wejść do taksówki.
Aha, rozumiem. W takim razie spróbujmy jeszcze raz. Kliknij na strzałkę Walk to Taxi, która znajduje się na ulicy. To powinno przenieść Jonesa do taksówki.
No nie, najwyraźniej coś jeszcze trzeba tutaj zrobić. Co jeszcze powinniśmy zrobić?
W takim razie spróbujmy jeszcze raz.
No nie.
Kliknij na strzałkę.
Nie, podaj mi coś nowego. Co jest w instrukcjach? Na pewno znasz tutoriale.
Jasne, rozumiem. W takim razie spróbujmy jeszcze raz.
No nie.
Kliknij na strzałkę.
Nie, powiedz mi coś nowego. Jak będziemy robić cały czas to samo, to się nic więcej nie wydarzy.
Aha, rozumiem. W takim razie spróbujmy jeszcze raz.
Dzięki.
Kliknij na strzałkę.
Dzięki.
Dobra robota. Co mam zrobić, jak już Jones dotrze do budki?
Nie, to ja chciałbym wiedzieć, co Jones ma zrobić.
Jasne, rozumiem. W takim razie spróbujmy jeszcze raz. Kliknij na strzałkę Walk to Phone Booth, która znajduje.
Dobrze, tłumacz. Tłumacz, co jest na ekranie.
Jasne, oto tłumaczenie. Skończyły mi się pięciocentówki. Co teraz?
Chwileczkę, poczekamy, aż Jones dojdzie do taksówki.
Jasne, poczekajmy, aż Jones dojdzie do taksówki.
Tłumaczysz?
Jasne, oto tłumaczenie. Grand Central Station, proszę. Co teraz?
Nic, czekamy. Otóż, żeby wejść do taksówki i pojechać dalej, nie wystarczy do niej podejść, trzeba było jej użyć. Jak sam mówiłeś, to jest gra typu point and click. Rysuje się kreska. Co to znaczy?
To znaczy, że Jones jedzie teraz do Barnett College. Czekajmy na dalszy rozwój wydarzeń.
Czekamy na dalszy rozwój wydarzeń. <laughs> Nawet przejścia między ekranami trwają niesamowicie długo. Okej, jesteśmy w kolejnej lokacji. Co teraz powinienem zrobić?
Okej, jesteśmy w Barnett College. Co mam teraz zrobić?
Nie, to ja się pytam, co mam teraz zrobić.
Jasne, rozumiem. Widzę, że jesteś w Barnett College. Spróbujmy znaleźć profesora. Rozejrzyj się po okolicy i daj mi znać, co widzisz.
Widzisz dokładnie to samo, co ja.
Jasne, widzę, że jest opcja Walk to Office Door, czyli podejdź do drzwi biura. Kliknij na nią, aby Jones wszedł do środka.
No dobrze, Jones jest w środku. Co teraz mam kliknąć?
Okej, Jones jest w środku. Widzę, że jest tam profesor. Spróbuj kliknąć na niego i użyć opcji Talk to, aby z nim porozmawiać.
Gdzie ty widzisz profesora, bo ja go nie widzę?
Ups, przepraszam. Profesor jest za biurkiem, po prawej stronie od Jonesa.
Kliknij na niego, aby rozpocząć rozmowę.
Ja tu nie widzę żadnego profesora, a już na pewno nie po prawej stronie. Aha, po prawej stronie patrząc od strony Jonesa, tak. Dla Jonesa biurko jest po prawej stronie, ale tu nie ma żadnego profesora.
Aha, rozumiem. Profesor jest za biurkiem po prawej stronie od Jonesa. Kliknij na niego, aby rozpocząć rozmowę.
Nie ma tam żadnego profesora.
Aha, rozumiem. Profesor jest za biurkiem po prawej stronie od Jonesa.
Ojej, już się zaczyna. Już się zaczyna.
Kliknij na niego, aby rozpocząć rozmowę.
No nie, tak się nie da, tu nie ma żadnego profesora. Dobra, nieważne.
Ups, przepraszam. Profesor jest za biurkiem po prawej stronie od...
Dobra, dobra, starczy, już. A tak dobrze mu szło. Serio, nawet ja byłem pod wrażeniem, że to tak ładnie tłumaczy, że ładnie mówi, co jest na ekranie, że mówi, jak popchnąć fabułę do przodu. No i niestety wymiękł. Ale i tak na początek było całkiem nieźle, to serio. Zobaczmy teraz Dune 2, czy będzie mi w stanie doradzić, jak grać w Dune 2. Tak przy okazji widzę, że ten punkcik, spójrzcie, kursor jest na pick-up, a podświetla się talk to, co cholernie utrudnia granie, bo chcę sobie coś wybrać, a to w ogóle nie jest brane pod uwagę, że muszę pamiętać, żeby przesunąć kursor powyżej obiektu, do którego chcę użyć. Cholernie wkurzające. No ale stare gry tak mają. Dobra, przejdźmy do Dune 2. Zobaczymy, jak sobie poradzi z Dune 2. Uważam, że jak na darmowy model i biorąc pod uwagę jego niedoskonałości, to z Indiana Jonesem moim zdaniem poradził sobie nawet nieźle. A jako tłumacz napisów na ekranie też poradził sobie całkiem nieźle, więc choćby do samego tłumaczenia to, no powiem wam, mi się podobało. Oczywiście, to jeszcze nie jest to, co byśmy chcieli. To nie jest żywa istota. Nie rozumuje jak my i czasami gada bzdury, co było tutaj widać. Ale i tak na mnie robi wrażenie. Pozytywne. Sam na sobie też robię pozytywne wrażenie. No dobra, to przechodzimy do Dune dwójki. Zobaczymy, jak sobie poradzi. Będę prosił mniej więcej o to samo, czyli o tłumaczenie tekstów i o wyjaśnienie mechaniki gry. Ach, patrzcie, kurczę. Oryginał. O, i to dużo szybciej się wczytuje. Jakoś Indiana Jones bardzo wolno działał. Może się szybko wczytywać? Może. Czemu Jones działa wolno? Nie mam pojęcia. Zresztą muzyka w Jonesie też była bardzo słaba. Najwyraźniej konwersja na Amigę, no niestety, nie wypadła najlepiej. No heja. Mamy teraz nową grę. Czy pomożesz mi grać w tą grę?
Jasne, chętnie pomogę ci zagrać w Dune drugą.
Jaką Dunę drugą?
Od czego za...
Przeczytaj to poprawnie.
Jasne, to jest Dune drugie, The Building of a Dynasty. Chcesz zagrać od...
Ślicznie. Jasne, że chcę zagrać i już gramy. I będę cię prosił, żebyś mi tłumaczył teksty angielskie na polskie i pomógł mi z mechaniką gry. Ok?
Jasne, z przyjemnością ci pomogę. Na początku musisz wybrać ród, którym chcesz grać. Do wyboru masz Atreides, Ordos lub...
Mów dalej.
Wybieram Atreides.
No dobra, Atreides.
Jasne, wybrałeś Atreides. Zaczynamy misję?
Nie wiem, prosiłem, żebyś tłumaczył teksty, które się pojawiają na ekranie.
Jasne, oto tłumaczenie. Kaladan, ojczysta planeta Atreidów, ma ciepły klimat, a jej ziemie są bujne i zielone. Co teraz?
Tłumacz dalej.
Jasne, oto tłumaczenie. Żyzne gleby i łagodna pogoda sprzyjają różnorodnym uprawom rolnym. Chcesz poznać dalszą część opisu?
Tak, chcę, żebyś przez cały czas tłumaczył. Nie zadawaj mi pytań, co ja chcę. Chcę, żebyś cały czas tłumaczył i nic więcej.
Jasne, oto tłumaczenie. W ostatnich stuleciach rozwój przemysłowy i technologiczny przyczynił się do dobrobytu ludów Kaladanu. Co teraz?
Dlaczego przestałeś tłumaczyć?
Och, przepraszam. Już tłumaczę. Czy chcesz dołączyć do rodu Atreides? Klikniesz tak, aby kontynuować?
Tłumacz, proszę.
Jasne, oto tłumaczenie. Witam, jestem twój mentat Cyril. Co teraz?
Tłumacz dalej.
Jasne, oto tłumaczenie. Razem oczyścimy tę planetę z plugastwa innych rodów. Co teraz?
Pojawiają się nowe teksty cały czas. Chciałbym, żebyś się płynnie cały czas tłumaczył.
Jasne, oto tłumaczenie. Naczelne dowództwo życzy sobie, abyś wyprodukował 1000 kredytów.
Tłumacz teksty.
Jasne, oto tłumaczenie. Możesz zarabiać kredyty, budując rafinerię i zbierając przyprawy. Rozumiem, że mam tłumaczyć wszystko na bieżąco.
Oczywiście, bardzo proszę.
Co mam zrobić? Okej, mamy mapę i trochę jednostek. Co robimy najpierw?
Powiedz mi, co robimy najpierw. Co trzeba zrobić, żeby grać w tą grę?
Na początku musimy zbudować rafinerię, żeby zacząć zbierać przyprawy i zarabiać kredyty.
Okej.
Kliknij na ikonę. Jasne, kliknąłem na ikonę rafinerii. Co mam zrobić teraz?
No dobrze, co ja powinienem teraz zrobić? Zdaje się, że rafinerię mam już wybudowaną.
Teraz. Skoro rafineria jest już zbudowana, to teraz musisz wybudować harvester. To jest taka maszyna, która zbiera przyprawy.
To jest pierwsza misja, jeszcze nie możemy robić takich rzeczy.
Kliknij na... Aha, rozumiem. W takim razie na razie nie mamy jeszcze dostępu do harvestera. W takim razie kliknij na ikonę betonu, a potem wskaż miejsce na mapie, gdzie ma zostać wylany beton. Będzie on nam potrzebny do budowy innych budynków. Na ekranie pojawił się komunikat. Plac budowy jest niezbędny do wznoszenia wszystkich konstrukcji. Zbuduj go. Kliknij ikonę placu budowy i wybierz miejsce na mapie.
Bo jak wybieram plac budowy, to mogę budować tylko... Co tu jest napisane?
Tak, z placu budowy możesz stawiać różne budynki. Na razie masz dostępny tylko jeden budynek. Kliknij na ikonę tego budynku, żeby zobaczyć, co to jest.
O ile z tłumaczeniem radzi sobie całkiem nieźle, o tyle z wyjaśnieniem mechaniki gry już troszeczkę nie bardzo.
Przy czym ja nie wiem, w jakim stopniu on bazuje na tutorialach z internetu. Ciężko mi to ocenić. Z Indiana Jonesem czasami mu szło dobrze, czasami szło kiepsko. O, ktoś mnie atakuje. Ale i tak uważam, że całkiem nieźle sobie radzi. Jak na model, który po pierwsze jest darmowy, po drugie jeszcze wymaga dopracowania, tak? Ale cały czas się rozwija. Ostatnim razem, kiedy gadałem o wyższości Atari nad Amigą, no nie szło mu za dobrze. Aczkolwiek już daje się z nim porozumiewywać. Mową ludzką. I nawet z grubsza rozumie, o co mi chodzi. Czasami ja sam nie rozumiem, o co mi chodzi. Dobrze, zbudujmy jeszcze tą rafinerię i tego harvestera, którego on chciał. Generalnie powiedział dobrze, tylko zbyt szybko, bo żeby wybudować rafinerię, najpierw musiałem postawić elektrownię. Nie wiedział o tym. No ale okej, może nigdy w to nie grał. Stawianie tych betonowych klocków jest naprawdę bez sensu. Ale to przypomnę, że to jest pierwsza gra w typu RTS. To jest strategia w czasie rzeczywistym i to jest pierwsza ever gra, która powstała i uważam, że jest nie tylko świetna. Mimo że jest pierwsza i może wymaga troszeczkę dopracowania, to pamiętam, że strasznie się w to zagrywałem. Po prostu było niesamowite. Nadal jest bardzo dobre i daje kupę uciechy. Zaraz włączę go z powrotem, jak tylko zacznie coś się dziać. Dobra, co ja teraz pokazuję kursorem? Co oznacza ten pasek, gdzie pokazuję kursorem?
Jasne, ten pasek pokazuje, ile przypraw zebrał Harvester.
No niekoniecznie, bo moim zdaniem pokazuje, jakie są zniszczenia, damage.
W tej chwili. Ups, przepraszam. Źle spojrzałem. Harvester jest pełny w 74%.
Spoko.
Jeszcze chwila i będzie.
Wytłumacz mi, co tutaj są za opcje do harvestera. Co one robią?
Jasne, już tłumaczę. Harvest to rozkaz zbierania przypraw. Move służy do przemieszczania harvestera. Return wysyła go do rafinerii, a stop zatrzymuje maszynę. Chcesz, żebym wytłumaczył ci coś jeszcze?
Na razie nie, poczekajmy. Jak widać, wszystko się dzieje z lekkim opóźnieniem. No pewnie kwestia połączenia internetowego, tego, że on musi to przemielić, dlatego tak wszystko z opóźnieniem opowiada, ale moim zdaniem daje radę. Może czasami tam sobie konfabuluje, ale i tak jest nieźle. Cały czas tłumacz. Jeżeli pojawiają się nowe teksty, to je przetłumacz, dobrze? Dobrze, czy możesz mi podać, co ja mam teraz wpisać? To jest zabezpieczenie antypirackie. Co teraz trzeba wpisać?
Jasne. Na ekranie jest pytanie, jaki jest poziom pancerza tej struktury? Odpowiedź to lekki.
O, sprawdzamy. Lekki mówisz. Jak to napisać po angielsku?
Jasne, piszemy light. Gotowy na kolejne pytanie?
Jasne, bo w instrukcji jest napisane, że heavy. Heavy!
Nie, to nie jest poprawna odpowiedź. Prawidłowa odpowiedź to light. Chcesz spróbować jeszcze raz?
Nie, wpisałem heavy i poszło dalej. Dobrze wpisałem, tak jest napisane w instrukcji.
Ach, przepraszam.
O.
Rzeczywiście, prawidłową odpowiedzią jest heavy. Gratulacje.
Co gratulacje.
Co robimy dalej? Na ekranie pojawił się komunikat. Produkcja małej płyty betonowej została rozpoczęta. Gdzie budujemy elektrownię?
Widzę, że w końcu zacząłeś ładnie tłumaczyć. Właśnie o to mi chodziło. Dzięki. Właśnie o to mi chodziło.
Dziękuję. Cieszę się, że mogłem pomóc. Jak tylko pojawią się nowe teksty, od razu ci je przetłumaczę.
Doskonale.
Co teraz? Jasne, oto tłumaczenie. Nie można tutaj umieścić wiatrołapu. Wiatrołap zasila twoją bazę energią. Bez energii twoje budowle będą niszczeć. Gdzie mam postawić elektrownię?
No, tak dobrze ci szło. Tłumacz, co jest na ekranie. Wszystkie teksty, które widzę na ekranie, chciałbym, żebyś tłumaczył. Już ci szło dobrze. Nie wiem, jak wy uważacie, ale wydaje mi się, że poszło całkiem nieźle. Przypominam, że to jest darmowy model i cały czas trwają prace nad jego rozwojem. I jak na coś, co dostaliśmy za darmo, to do pewnych spraw się nadaje. Czasami konfabuluje, tak jak było widać w materiale, gdzie prosiłem, żądałem wręcz, żeby wykazał, dlaczego Atari jest lepsze od Amigi, to widać, że są znaczące postępy. Czasami potrafi podpowiedzieć w grze, co trzeba robić, co było widać na Indiana Jonesie. Czasami potrafi podpowiedzieć, co trzeba robić w Dune dwójce. Chociaż wiadomo, że on, ta sztuczna inteligencja, nie grała wcześniej w te gry, więc skąd ma wiedzieć? Może wiedzieć tylko bazując na tym, co jest napisane w internecie, czyli na danych, które zostały do niej wcześniej wprowadzone. Co i tak uważam, całkiem nieźle poszło, jak na urządzenie, jak na program, jak na sztuczną inteligencję, która jest cały czas w fazie rozwoju i widać, że jest coraz lepsza. Z tłumaczeniem napisów też radziło sobie nieźle. Gorzej było z wykonywaniem poleceń, czyli chodzi mi o prośbę tłumaczenia tekstu na bieżąco. Po każdym przetłumaczeniu zatrzymywał się i pytał, co ma robić dalej. Cholernie wkurzające, frustrujące, ale mimo to jakoś sobie radził. Wydaje mi się, że jest na plus. Za jakiś czas znowu wymyślę, co robić ze sztuczną inteligencją i w jaki sposób jej używać i zobaczymy, jak ona sobie z tym poradzi. A na tą chwilę wydaje mi się, że jest nawet całkiem nieźle. Mam nadzieję, że za parę miesięcy, za rok, za 2 lata to będzie już naprawdę zajebiście. I jak nakręcę następny materiał, gdzie sztuczna inteligencja będzie mi pomagać na przykład w graniu albo w czymś innym, to poradzi sobie jeszcze lepiej. Mam nadzieję, że nie będzie zmyślać, tylko naprawdę będzie podpowiadać, co mam robić, tak aby dotrzeć do celu, aby osiągnąć ten cel. A nie tak jak tutaj w tej chwili, że a zróbmy to, to zobaczymy, co się stanie. Lub tak jak z tą taksówką, że idź do taksówki, w Indiana Jonesie, idź do taksówki, to wtedy pojedziemy dalej. No okazało się, że trzeba tej taksówki użyć, no bo taki rodzaj gry. Aczkolwiek i tak było całkiem nieźle. I na tą chwilę serdecznie dziękuję. Do zobaczyska następnym razem. Trzymajcie się, hej!